Moi drodzy, już za momencik startuje LEGO Insiders Weekend, czyli największe listopadowe wydarzenie zakupowe na lego kropka p l oraz w sklepach stacjonarnych marki, może nie licząc Czarnego Piątku, ale wciąż zaczynamy LEGO Insiders Weekend, a w nim do wyrwania ten oto zestaw, strasznie długo oczekiwany przez nas. Myślę, że od okolic lipca, sierpnia każdy spodziewał się, że już za chwilę, za momencik będziemy mieli wreszcie tę reedycję klasycznego zestawu sprzed kilkunastu dobrych, kilkudziesięciu dobrych lat. No niestety ten zestaw powoduje liczne kontrowersje z różnych względów, które oczywiście omówię dla Was w recenzji. Dzięki temu Wy sami będziecie mogli z pełną świadomością podjąć decyzję, czy na ten zestaw polować podczas nadchodzących promocji, czy może go sobie odpuścić. Zapraszam do recenzji. Zaczniemy niestandardowo, a mianowicie od figurek znajdujących się w tym zestawie, bo to chyba najbardziej wkurza fanów serii Castle, którzy liczyli na ciekawą reedycję kultowego zestawu. W środku mamy dwie figurki, Maga Majisto, Majisto, czy jak go tam zwać, i niestety już tutaj widać, że LEGO poszło na łatwiznę. Figurka nie ma żadnych nadruków i to jest trochę żenujące faktycznie. Tors jest po prostu niebieski, tak samo te nogi, ta suknia też nie mają żadnych nadruków. Kapelusz również jest całkowicie niebieski, bez żadnych wstawek, a mogłyby tutaj wstawki się pojawić, bo mamy klamrę z paskiem, do tego różdżka i zwój, który jest naklejką na płytce dwa na dwa. Powiedzmy sobie szczerze, ten mag mógł wyglądać lepiej. Mieliśmy lepszą wersję tego maga czy innego maga na Build a Minifigure, także no, wygląda to po prostu słabiutko. I niestety to samo należy powiedzieć o rycerzu, rycerzu smoka, a konkretniej rycerce smoka, i wiem, tak, trigger warning. Najgorsze jest to, że rycerz, który pojawił się w oryginalnej wersji zestawu, miał bardzo charakterystyczny hełm, który na ówczesne czasy był czymś rewolucyjnym, był bardzo skomplikowany pod kątem wtryskowym. Tutaj mamy ten hełm taki z tych klasycznych, starszych rycerzy i niestety cała ta postać wygląda trochę jak niepełnosprawny futbolista, a dodatkowo poza klasycznym mieczem, no, który akurat no, jest już był wcześniej w zamku, więc można się było tego spodziewać, ale nie mamy tutaj żadnej tarczy, nawet takiej standardowej z jakimś nowszym smoczym nadrukiem. Wszyscy spodziewali się, że dostaniemy tą specjalną, taką elipsoidalną tarczę, a nie dostaliśmy żadnej i za to też ogromny minus, plus tylko za nadruk na torsie z przodu i z tyłu, ale poza tym to te figurki prezentują się naprawdę słabo i oczekiwaliśmy po nich więcej. Nawet pomimo tego, że na hełmie możemy zatknąć piórko, to po prostu no jest to <laughs> dość żenujące i po prostu smutne. No dobra, ale poza figurkami mamy też sam budynek. Nie jest on wprawdzie imponujący rozmiarowo, ale przynajmniej przystaje pod tym kątem do swojego oryginału, co niektórzy mogą uważać za plus. To, co warto wskazać, to to, że budynek ewidentnie jest odwzorowaniem oryginalnego zestawu i wszyscy ci, którzy chcieli rzeczywiście dostać remake, ale taki jak najbardziej zbliżony do oryginału, powinni być zadowoleni z tego buildu, bo ten budynek praktycznie jeden do jednego wygląda jak wcześniejsza wersja, przy zastosowaniu nieco nowocześniejszych technik budowlanych. Jednocześnie jednak mamy tutaj też klocki, które występowały w oryginale, tak jak na przykład burpy, czyli te Big Ugly Rock Piece'y, które stanowią dużą część ścian budynku. Generalnie cały budynek wygląda dość klasycznie. Mamy tutaj wiele wystających klockowych elementów, które kojarzymy bardziej z latami dziewięćdziesiątymi. Można się przyczepić do pewnych rozwiązań konstrukcyjnych. Oczywiście nie mamy już starych, cienkich okiennic w takim rozmiarze, więc tutaj zastosowane zostały naklejki. Drzwi, które są na froncie, są mock-upem. Tego nie do końca rozumiem i nie do końca mi się to podoba, bo nie możemy ich otworzyć, to jest po prostu ściana z zamkiem. Do tego sporo akcesoriów, trochę drzewek, w tym między innymi te boczne, które są na zupełnie nowych częściach i tego w oryginale nie uświadczyliśmy. Całość oczywiście otwiera się, wystarczy odpiąć tutaj tego jumpera z zamkiem, tutaj jest nadruk na tej płytce i w środku znajdziemy trochę miejsca. Jest go niewiele, przyznam. Czarodziej właściwie zmieści się tylko tutaj, w tym jednym miejscu i dlatego tutaj go postawiłem. Mamy jakąś drabinkę, skrzynię bez zawartości, co jest smutne. W oryginale mieliśmy tam jakieś kamienie szlachetne, jakieś kieliszki, e, czy puchary, do tego garnek i tak naprawdę to tyle. Oczywiście w miarę ciekawe mocowanie dachu, nowoczesne, ale nawiązujące do klasycznego i tak naprawdę tyle. Można więc powiedzieć, że na dwoje babka wróżyła. Figurki są, no co by nie mówić, słabe. Sam zestaw jako build jest jak najbardziej ciekawy, jeżeli ktoś lubi klasyczne zestawy LEGO, te nawiązujące rzeczywiście do starszych czasów. Taka osoba powinna być zdecydowanie zadowolona z samego buildu, jeżeli zmruży oczy patrząc na minifigurki. Ja nie jestem super fanem tego typu designu i gdzieś tam upchnę ten zestaw z tyłu za zamkiem, żeby nie za bardzo rzucał się w oczy, ale nie powiedziałbym, że jest to zestaw, na który strasznie długo czekałem. Zdecydowanie bardziej podobała mi się kryjówka leśnych ludzi, która była mocno unowocześnioną wersją w porównaniu do tej, która jest wersją nowoczesną, ale zachowującą klasyczny klimat. Więc jeżeli takie rzeczy lubicie, to zdecydowanie polecam ten gratis. Oczywiście pomijając figurki, no ale i tak dostaniecie je w komplecie. Mam nadzieję, że ta krótka recenzja Wam się do czegoś przyda i pozwoli Wam podjąć decyzję, czy chcecie łapać ten gratis, czy nie, czy to w Insiders Weekend, czy w Czarny Piątek za tydzień. Ja się z Wami żegnam. Czekam już na wieżę Avengersów, więc mam nadzieję, że to będzie następny odcinek na kanale. A do tego czasu trzymajcie się.